Na początku podstawówki rzuciłem w żarcie, że lubię chłopaków. Zaczęło się totalnie przypadkiem, bo nie chciało mi się iść na sprawdzian z matmy. Mama się przejęła, dostałem wolne, ale potem coś we mnie kliknęło. Zacząłem to grać. W klasie robiłem żarty typu on ma ładne oczy. Śmiałem się razem z dziewczynami. I działało. Nie traktowały mnie jak typowego gościa, tylko jak swojego. I nagle miałem dostęp do wszystkiego. Wiedziałem, kto z kim, kto co komu wysyła, kto o kim co mówi. Totalna baza danych dram. Byłem jak tajny agent w ich królestwie. I wtedy padło hasło: robimy nocowanko. Bez chłopaków, ale ty możesz, bo ty to jesteś gej. Serio. W środku krzyczałem z radości. Na zewnątrz? No jasne, że mogę, dziewczyny. Przyszedłem z plecakiem i pokerface'em, a w środku miałem erupcję wulkanu. Pokój zawalony kocami, chipsy, muzyczka, śmiechy. Zaczęły się przebierać. Normalnie, jakbym był powietrzem. Staniki? Spoko. Majtki? Też. Ja siedziałem w telefonie, udając znudzonego, a serce mi waliło jak młot. Potem siadamy w kręgu. Butelka, wyzwania, padło na mnie. Pocałuj Oliwię. Zamarłem, ale zanim zdążyłem coś powiedzieć, Julia przerwała. Ej, przestań udawać. Zrobiła się cisza. Wiadomo, że nie jesteś gejem. Zamarłem po raz drugi. Oliwia spojrzała na mnie i się uśmiechnęła. W sumie dobrze, że nie jesteś, szepnęła, bo chciałam to zrobić od dawna. I mnie pocałowała. Nie wiedziałem, co zrobić z rękami, więc po prostu popłynąłem. Spełniłem swoje marzenie. I tylko powiem tyle. Na samej Oliwii się nie skończyło. Straciłem kolegów z klasy, ale zyskałem tytuł legendy. Było warto.